E, witam wszystkich bardzo serdecznie, jesteśmy spóźnieni i jedziemy.
Się odtłuszcza właśnie tarczę. A powiedz, dlaczego odtłuszczasz tarczę? Po co się to robi?
Bo chujowo hamuje. O kurwa!
Robiłeś stunt?
Jestem stunterem.
Dawaj jakąś sztuczkę.
Birduro, kurwa.
Nie mamy piwa. Nie planujesz tak szybko?
Mogę zrobić manual landing tam i manual landing na małej.
No i potem? No dobra, to ja aż stanę i, i, i zobaczę, czy wyszło. Krek. Yo! Yo! Tylko nie mordą, pamiętaj. Kolega ma aspirację na one hand albo one, one foota. O, one foot. Oj, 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 oj.
Ale wylądował.
Kurczę, Blaszka, gratuluję za odwagę. Yo! Skubany dobry jest.
O. I idealnie podjechałeś. Możesz się przywitać, zjebie.
A co zrobiłem?
O kurwa!
Wspomnienie z dzisiaj, rok temu.
A to, no to było, no to było, no, no, no.
No, drugi dzień wakacji.
No.
Kurwa, nie skręt... O, dobra.
Ja robię za instruktora, można dzwonić, mogę uczyć. Mogę uczyć, zapraszam.
Ile za lekcję?
Kilo ziemniaków za godzinę.
Dobra. Trzeba umieć jak ten Bartek M T B. O fuck. No Tomek, no zepsułeś.
Mrok nienawiści trafia do naszych oczu. Miłość z naszych serc trafia na Wiksapo. Jesteś.
Trzech debili.
Ja nie wiem, co do rzeczy są możliwe.
Fach w ręku. Tak bywa. Z niczego można zrobić coś fajnego. Jak drut pod ręką mam. <laughs> Kto normalny robi nasadkę na korbach?
Mamo, tato, ja idę na Wiksapo. Będę dzisiaj we Wrocławiu, Krakowie oraz Kato. Mamo, tato, ja idę na Wiksapo. Nie obchodzi mnie nic i w dupie mam co wy na to. Mama, mamo, tato, ja idę na Wiksapo. Będę tańczyć aż do rana, aż będę mieć w sercu zator. Mamo, tato, idę na Wiksapo.
Może panuje zima, a mi ciepło jest jak w lato.
Haku, hakiem, K B R T S, dzisiaj tu pod wielu stóp.
Kocham wszystkich dookoła, tak jak wszyscy inni tu. Na, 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 na głowie mam czapkę, a pod językiem papier.
Ty, to tutaj w dół, co nie?
No, hopa z dropa.
<laughs> Ale że berek, tak?
Z którego No ja z dziesiątego przełożenia startuję.
Ja z jedenastego.
No to porównywalnie.
W sensie przedostatni.
Dobra, raz, dwa.
Dwa, trzy.
Cały czas tańczę, ciągle talam zapier.
Kurwa.
Miłość z naszych serc trafia na Wiksapol.
A bo tu polecieć trzeba.
Jesteśmy dziećmi światła, chroniącymi się nawzajem.
Kurwa.
Miłość z naszych serc
Spierdolił mi.
trafia na Wiksapol.
Kurwa, kontrola nad rowerem mi.
Mamo! Tato! Idę na Wiksapol! Mamo! Tato! Idę, idę.